Dzień pierwszy. Wygrzewamy naszą wędzarnię zgodnie z zaleceniami producenta. Temperatura zadana ustawiona na mniej więcej 75 stopni. Szybciutko do tej temperatury dochodzi. Natomiast jedna rzecz jest niepokojąca. Czasami wzbudza się i nieprzyjemnie wibruje wytwornica dymu. Natomiast sama wędzarnia w środku pracuje bardzo ładnie. Bardzo ładnie trzyma temperaturę. W tej chwili możemy zaobserwować, że temperatura zadana jest leciutko poniżej i powinna uruchomić nam się grzałka. O, super, żarzy się. Po osiągnięciu temperatury 75 stopni grzałka powinna się wyłączyć. Popatrzmy chwilę. O, słyszeliśmy przekaźnik. Grzałka została wyłączona i stygnie.